Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego Not So Berry. O, ja tu sobie wyjęłam ten jogurcik, żeby go wyrzucić, no bo po co nam ten jogurt, a zawsze to dwie dychy wpadną. Jemy sobie śniadanie. Kurczę, tu by się przydało jeszcze krzesła, muszę ten stół gdzie indziej postawić w ogóle. Ten stół i krzesła nie za bardzo mi się podobają. I no w ogóle dodać, nie? Tutaj do tej kuchni coś, bo kurczę, <laughs> ona taka pusta stoi, a już mamy trochę kasy, także już niedługo będziemy czynić jakieś remonty kuchniowe, mam nadzieję. <laughs> Dobra, ty wstawaj na siusiu, może też jakieś sobie coś zjesz, może w ogóle zjedz coś, gotuj, a ugotuj po prostu coś dla siebie na przykład. Ty nie jesteś wegetarianinem, więc możesz sobie coś zjeść innego. Czekajcie, co by tu dobrego takiego? Kanapka z bekonem. No zrób sobie. A co tam? <clears throat> Okej. I ty absolutnie nie sprzątaj po sobie, bo to zawsze dwie dychy. <laughs> Okej. No i co, ciekawi mnie, czy ona jest w ciąży, czy nie, bo kurczę. No nie wiem, jak myślicie? <laughs> Bardzo mnie to ciekawi. Nie chcę robić testu, wiecie? Jakoś tak poczekamy sobie, zobaczymy, co z tego wyniknie. Czytamy dalej ten tom złośliwości. <clears throat> Przepraszam, ale jakąś mam chrypkę dzisiaj, więc ciężko mi będzie nagrać, ale mam nadzieję, że nie będzie źle. I słuchajcie, chciałam sprawdzić stan, na jaki w ogóle, na jakim poziomie jesteśmy.
Obizi Femba.
I może tak, przypomnę jeszcze zasady, które obowiązują, które rzeczy musimy zrobić, czyli osiągnij ostatni poziom kariery naukowca i wypełnij aspirację wcielenie złośliwości. Czyli tak, jesteśmy dopiero na piątym, czyli w połowie. No i te wcielenie złośliwości nam się wbije, wiecie, no jak wbijemy sobie już ten 10. poziom, nie? No, także no czekamy. No i kolejnym właśnie zadaniem jest wbić maksymalnie ten poziom złośliwości, no to spokojnie, to wszystko się ze sobą połączy. No i logikę, słuchajcie, ja kurczę zapominam o tej logice zupełnie. Mamy dopiero trzeci poziom, także no jeszcze powiem wam naprawdę mega dużo przed nami, kurczę. Naprawdę dużo jeszcze roboty. No i zbierz kompletną kolekcję pierwiastków. No pierwiastków już nam brakuje tylko 4, także całkiem nieźle nam poszło. Jak na początek myślę, że te chyba będą najtrudniej będzie je znaleźć. <laughs> No ale zobaczymy. Jeszcze mamy na to czas, nie? Okej, czyli tak. Zrób sobie fotkę. Aha, kurczę, patrzcie, zdobądź Simika? Otwierając kapsułę Simika. Wow, co to jest? Pływaj przez godzinę w rzece Wakaba. Wow, w rzece jakiejś. Kurczę, jaki on ma... O, dobrze, dzięki, że odłożyłeś, że nie zmyłeś. <laughs> Cieszę się. <clears throat> Czy to... Aha, nie, to jest zwykła szafka. Myślałam, że to jest, wiecie, szafka do przebrania się, ale nie.
No dobra, to chodź sobie tutaj ćwicz na razie. Co ty potrzebujesz do pracy? Szósty poziom logiki i czwarty poziom programowania. To później przyjdziesz sobie też trochę poprogramować. Tutaj chyba było, tak? Programuj i ćwicz, ok. <clears throat> Który masz tam poziom? O, także słuchajcie, no na razie skupiamy się głównie na nauce, nie? No takie niestety w ostatnim odcinku <laughs> trochę poszaleliśmy, tak jak pisaliście, że no właśnie, sama też bym chciała mieć takie wakacje jak oni. <laughs> Także dosyć fajnie spędzili czas, bardzo różnorodnie, także myślę, że na razie mogą trochę pochillować w domu. No, nadal nie wiem, co z tym zrobić, nie? Co z tym, jak optymalizować formuły w arkuszu. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, on, aha, do pracy, także już sobie nie poćwiczy. <clears throat> Okej. Za 20 minut, no to już cię zaraz to usuwam i leć do pracy, chodź. No, leć, leć. Okej, patrzcie w jakim garniaczku. No, no, nieźle. <laughs> Okej, idzie do pracy, my zostajemy w domu. I wiecie co, miałam plan taki, że jak może już urodzi się dziecko, to po prostu zmniejszymy ten pokój, zrobimy na przykład tutaj łazienkę, a tutaj dobudujemy dwa takie pokoiki, na przykład właśnie gabinet i może ten powiększymy tutaj o jedną kreskę, bo tu by się przydała jeszcze, wiecie, no chociaż komoda. <laughs> Tu tak w sumie na nic więcej już nie ma miejsca. No zobaczymy, tak, taki mam plan, żeby tutaj może powiększyć, tu zmniejszyć, tu łazienkę, a dwa pokoje tutaj, jeden, tutaj drugi, taki wiecie, zrobić korytarzyk. No nie wiem, taką mam wizję. <laughs> Zobaczymy, ale najpierw chciałabym zrobić kuchnię może przed tym dzieckiem, nie wiem, zobaczymy. <clears throat> Zobaczymy, czy w ogóle... No kurczę, ona też za 2 godziny idzie. Aha, no dobra, kurczę, szkoda, że ona tak do późna. O, no nic, dobra. Zobaczymy, czy w ogóle będzie w ciąży, nie? No bo na razie nie chcę robić testu, chcę mieć niespodziankę, niech to trwa trochę dłużej, ale żeby była niespodzianka, nie? <laughs> Okej, ona się bardzo dobrze czuje, trochę nie jest skupiona, to może, wiecie co, pozwolę jej grać... O kurczę, jak ja nie lubię, jak oni... <laughs> Nie lubię, jak oni odkładają te książki na półki, no. Kiedy trzeba, to nie odkładają, a kiedy nie trzeba, no to lecą od razu, nie? Drugi poziom, trzeci poziom, znaczy trzeci tom, okej. Tu w ogóle mamy, patrzcie, te muszelki, no, o, różowa i taka, fajnie, okej. <clears throat> I w ogóle słyszałam, że też mi się pojawiły, jak włączyłam Simsy, że była ta aktualizacja z paznokciami, że jak się ma dzień w spa, to oni tam coś pozmieniali, dodali dużo różnych rzeczy, także fajnie, bardzo się cieszę, że robią takie aktualizacje i dbają o tych tak jakby klientów, <laughs> można powiedzieć, którzy już są. Centrum Pomysłów? Powiedz prawdę.
Okazał się sukcesem, zyskuje współpracowników dyrekcji. Wow. <laughs> I 500 simoleonów, super, ale nawet nie przeczytałam tego, więc spoko, miałeś pracować ciężko, słuchaj, no. <clears throat> Bo masz jeszcze dużo do zdobycia. Okej. No dobra. I co, zaraz lecimy do pracy? Okej, dołącz. No i jesteśmy w pracy. Co by tutaj dzisiaj? Dzisiaj flirtuj po wypiciu. O matko, no ale tu nie mamy z kim flirtować. Ulepsz miotacz promieni. Okej, no to chodź ulepszymy. Gdzie jest ten miotacz promieni? Tutaj, tak. Ulepsz miotacz promieni. Dodaj funkcję kontroli umysłów. Sprzątaj. Okej, sprzątaj. Dobrze, <laughs> to chodź. Chodź, chodź. Co ci? Było niedobrze? Czy mi się wydawało? Tak przyspieszyłam i nie zwróciłam uwagi. Ciekawe, ciekawe. <laughs> Dobra, słuchajcie. Zmieniamy, ulepszamy ten miotacz promieni. Później przygotuj specyfik odchudzenia. O, wow. <laughs> Ulepszony, super. <clears throat> Synteza, przygotuj. Nie, to chyba tu. Czekajcie, nie, tu jest analiza. To jak to przygotować? A następnie wybierz odchudzenie. Aha, ale nie mamy, wiecie, odchudzanie. Pietruszka i marchewka. O matko, skąd my mamy to wziąć? Czekajcie, czy możemy zamówić sobie coś z tego, z internetu? Jakieś jedzenie czy coś? Czekajcie, ja tylko zobaczę tak z ciekawości. Zamów. Kup sprzęt wspinaczkowy, wow. Kup nasiona czosnku, lalkę voodoo, nasiona, fajerwerki, prezenty, lekarstwo, ulepszenie książki, barwniki. A kup nasion, aha, nie, tak oto wygląda. Kurczę. No to słowo. Wydawało mi się, że można kupić. A kup na przykład kwiatów, hodowli magicznych roślin. Nie, no dobra, roślin nie. Owoców, warzyw i ziół. Okej, niech będzie. I otworzymy sobie te paczki, zobaczymy, co tam dostaliśmy.
Oh, Illinois.
Otwórz, otwórz. I no gdzie to ostatnia? Tutaj, otwórz. No, ale marchewki chyba nie mamy. Kurczę. Niedobrze, niedobrze, czekajcie. Mamy dwie pietruszki, dwóch marchewek nam brakuje. Kurczę. Czy my możemy gdzieś tu dostać marchewki? <laughs> Chyba nie, kurczę. No, bo tutaj raczej roślinek nie ma. Chociaż, czekajcie, tutaj były marchewki. Czekajcie, czekajcie, ja wiem. Ojejku, jak to ciężko się operuje. Tutaj gdzieś widziałam marchewki. Dzwonki.
No i co? Gdzieś tu były te marchewki. Czekajcie, tutaj jak się wychodziło chyba. Myśmy sobie po nie poszli po prostu. Czekajcie, gdzie by je tu znaleźć? Ja wiem, że one tu były, na pewno. Mogę się założyć. <laughs> Chociaż nie wiem, czy wiecie, czy mogę tracić czas teraz na szukanie tych marchewek, ale wiem, że były, kurczę. Bo jeszcze no nie najeżdżałam i mówiłam, po co tutaj marchewki, nie? Kurczę. Dzwonki. Same dzwonki, a nie ma marchewek. No dobra, trudno. <laughs> No dobra, czyli kontroluj umysł Sima, zmuś go do sprzątania. No dobra, to chodź, zmusimy jego. Wydaj polecenie. O, wydaj polecenie, słuchajcie, możemy wydawać polecenie już <laughs> współpracownikom. Dobra, to weźmy to. O, może teraz się uda. Miotacz promieni nie. To może na to trzeba nakliknąć. Ulepsz. Czekajcie. Kontroluj umysł, sprzątaj. O, jest. Dobrze, okej. <laughs> Spróbujemy. Flirtuj z kimś. Kurczę, ale nie możemy flirtować. O, jest. Chyba jest. Udało się. Patrzcie, jaki kontrolę umysłu. Super. Skontaktuj się z kosmitami. A jak to zrobić? Czekajcie. Kliknij na antenę satelitarną i wybierz opcję skontaktuj się. A gdzie ta antena jest? Czy ona gdzieś jest u góry? Czekajcie. Tutaj gdzieś jest? Nie, to jest tylko to obserwatorium. A gdzie jest antena? Czy my ją mamy, tą antenę? O, mamy właśnie. Ulepsz antenę. Czy my ją musimy gdzieś postawić? Słuchajcie, może? O. Opanuj umysł w otoczeniu. Wow, skontaktuj się z kosmitami. Ale ciekawe rzeczy, patrzcie, ja nie wiedziałam, że to tak działa. Udaremniaj porwania. Ulepsz antenę. <gasps> To przyciągnie uwagę kosmitów, może nawet nas porwą. O nie, <laughs> wolałabym nie, kurczę. Dobra, chowamy tą <laughs> antenę, może dzięki temu oni zgubią trop. Analizuj próbkę roślinności. No, to może chryzantemy. Okej. Analizuj, bo na razie możemy robić tylko jedną rzecz z tych wszystkich, których mamy. Także chyba dzisiaj za dobrze nam w pracy nie pójdzie. Okej, próbka rośliny, no i co było? No i co? Szpinak? Pod mikroskopem, kurczę. <laughs> Użyj, analizuj próbkę rośliny. A jak wziąć sobie próbkę? Zjedz, to nie. Ćwicz, analizuj.
Maryka nie ma szkło z próbką rośliny. A skąd wziąć to szkło z próbką rośliny? Ćwiczę analizowanie, majster, analizuj kolekcję. Analizuj, aha, kurczę. Analizuj roślinność. No i co? Dlaczego nie mamy tego szkiełka, skoro już analizowaliśmy? Którą analizować? Mogą mieć próbki. Ekologikę. Zbierz próbkę mikroskopową. Aha. To czekaj. O, patrzcie, jest kosmita. Wow. <laughs> Wow. Dobra. I patrzcie drugi. O kurczę. Chodź, zbierz próbkę mikroskopową. W takim razie już wiem, okej. Dobrze, że była podpowiedź. Patrzcie, ilu kosmitów to naszło. What? O matko, mam nadzieję, że oni będą przyjaźni dla nas. Okej, zbierz próbkę mikroskopową i chodź wtedy analizuj próbkę rośliny. Chodź. Tak, to już wiem, jak to zrobić, okej. <laughs> Kurczę, no i co z tymi marchewkami? Szkoda, że tak, że niedobrze. A czy tu mamy marchewki? Chyba nie. Truskawki, stokrotki, dzwonki. Dzwonki, lwia paszcza. Kurczę, szkoda. Bazylia, no nic, ale patrzcie, ile kosmitów tutaj naszło. I kobieta kosmita, i tutaj jeszcze jest jeden kosmita. Wow, ciekawe, którzy tutaj nas porwali. Może ona chciała się dowiedzieć, którzy porwali jej męża i dlatego ich wezwała. <laughs> Ciekawe. Dobra, czas leci, słuchajcie, ale już nam się udało, okej, bo myślałam, że utkniemy. Każ współpracownikowi zajmować się ogrodem. Okej, tylko gdzie jest jakiś współpracownik? Chodź tutaj. Wydaj polecenie. No, nie ma prac ogrodowych. Kurczę. Kurczę, kurczę, mol. <laughs> Czekajcie, czy ja mogę to budować? Mogę. No to świetnie. <laughs> No to świetnie. To kupmy więcej doniczek. O, może tak. Tutaj już się nie zmieści, no to jeszcze jedną tu. Okej. I teraz chodź tutaj, spróbujemy coś zasiać może. Może nie, może banana nie, może tą pietruszkę. Gdzie ona jest? Kurczę. Pietruszkę. Zasiej. I drugą tutaj. Okej, dobra, resztę zostawimy sobie. Chodź tu zasiej i wtedy będziemy kazali jej na przykład tej, co tutaj siedzi, zajmować się ogrodem. Nie! Co on robi? Kurczę, no to zasiej to. Weź przyjazne powitanie. Powitaj go, żeby on się nie zajmował tym ogrodem. O już, okej. Wiem, dobra, już momencik, tylko będę kazała ci zajmować się ogrodem i już. <laughs> Kontroluj umysł. Nie, kurczę, gdzie on jest? Ten współpracownik nasz tutaj stoi, nic nie robi, no to chodź. Tak, każ zajmować się ogrodem. Idź, idź. Dobra, już nie przywitowywuj się. <laughs> Leć, leć, szybko.
Samzo.
No. Kazałaś już? Gdzie jesteś? Kurczę.
Oh, Downsay.
No i co? No i co? Kurczę, dlaczego oni się tak szybko, szybko zajmują tymi ogrodami? Kurczę. Niedobrze, chodź, zasiej jeszcze to. Niedobrze, niedobrze. Czy to... Czekajcie. Czy to też mogę zasiać na ziemi? Nie, chyba nie. <laughs> No to chodź tutaj. Szybko zasiej. I to też zasiej. I spróbujemy jeszcze raz. Może temu współpracownikowi. Idziesz? No i się chce bardzo siku. Mam nadzieję, że wytrzyma. Dobra, i teraz chodź, chodź. Tak, zajmować się ogrodem nadal nie może. O kurczę, to niedobrze. Kurczę. Kado zrobił, super. No dobra, to chodź siku, już trudno. No dzisiaj, słuchajcie, chyba za dużo nie zrobimy, bo mamy bardzo słabe te <laughs> zadania. Szkoda, że nie można ich na przykład losować jeszcze raz. Zmienić ich, nie? Kup przekąskę, gotuj. Gotuj z, patrzcie, możemy. <laughs> Kurczę, a nie ma tutaj takiego do kupywania przekąsek na przykład? Zjedz coś na szybko. Gotuj z, kup przekąskę. Kanapka. Nie, z bekonem nie, kurczę, bo ty jesteś wegetarianką, sorry. <laughs> Wypieki, danie do podgrzania wegetariańskim bekonem. Okej, chodź. Chodź, bo jesteś głodna. Trudno. Aha, nie możesz tam podejść. No to chodź, ja ci pomogę. Chodź. Ja ci pomogę, nie martw się. <laughs> Damy radę. Tak, chodź tutaj, kup przekąskę z wegetariańskim bekonem. Chodź, chodź. Zjesz sobie. No, wiem, no dobra, trudno już niestety. <clears throat> Dzisiaj za wiele nie zrobiliśmy. <laughs> Musimy poszukać tych marchewek koniecznie, bo gdzieś je widziałam na pewno, tutaj mogę się założyć. No ale dobra, <laughs> to kiedy indziej. Trudno, no nie zawsze musimy w pracy, wiecie, na 100%, nie? Może dzisiaj był po prostu gorszy dzień. Jakieś owocy świecą w ogóle. Bardzo gorąco, no dobra. Słuchajcie, to lecimy do domu, tylko zobaczymy, ile zarobiliśmy. Okej. Okej, jesteśmy. Płacimy rachunki, bo właśnie przyszły aż 905 z simolonów, także całkiem sporo. No ale trudno, <laughs> niestety musimy za to zapłacić. I niech ona się uczy trochę, bo się dobrze czuje, także spoko, a Kado potrzebuje zabawy, więc niech on ćwiczy sobie te szachy. Później może ćwiczy te właśnie programowanie, które powinien jeszcze sobie zdobywać, ok. Dobra, już robi się powoli zmęczony. Później będziemy go kładli, tylko niech mu zabawa urośnie i go wyślę na komputer. I wtedy Marika usiądzie do szachów. O proszę, 6. poziom, super, ekstra. Okej, dobra, to leć teraz trochę do kompa, a później już pozwolę ci się położyć. <laughs> Jej, program jest... Tak, patrzcie. Patrzcie, jest za dwie gratulacje, Marika jest w ciąży. Udało się, patrzcie, idziemy powiedzieć chyba. No, tak, ja wiem, dobra, czekajcie.
Boucharb.
Patrzcie, od razu brzuchol. Ojej, czyli widzicie, udało się, super. Powiesz mu? Porozmawiaj, no porozmawiaj. Tak.
Caro. BC Lissarak.
Mhm.
Chibu!
Jej, cieszysz się?
Ah, <laughs> Yikla!
Cieszysz się, okej, no to <laughs> rozmawiaj jeszcze, popraw humor.
Lonche Turip Bomzoy. Nita Noonke. Lonche.
I może jeszcze jakiś pocałunek, okej. <laughs> O, słodka. No dobra, to tak, ty wracasz do książki, którą właśnie odłożyłaś kolejny raz. Drugi poziom, trzeci poziom, okej. Czyli tu, proszę. Chociaż może nie, chociaż usiądziesz tutaj, a ty się już kładź spać. Proszę bardzo, bo już jesteś mega, mega zmęczony.
Chupaza!
Okej. No, idziesz tutaj grać? Chodź, chodź, nie marudź, chodź. <laughs> Także słuchajcie, jesteśmy w ciąży, super, bardzo się cieszę, chociaż kurczę, no jeszcze bardzo, bardzo dużo nam zostało do spełnienia, więc nie wiem, czy trochę nie za szybko ta ciąża. No ale dobra, będziemy sobie tutaj powolutku żyli, no ale się troszkę jednak spieszyli. Czyli widzicie, no nie wiem, chyba nie wyremontuję tej kuchni, no bo trzeba będzie tutaj budować. <laughs> Kurczę, mam nadzieję, że jakieś awanse niedługo będą, bo no bo kurczę, no niedobrze, niedobrze. <laughs> Okej, czwarty poziom, no dobra, dobra, to już jakoś tam sobie ogarniemy. Dobra, kochani, to co, ja odzywam, ją zaraz kładę, tak, do spania i odzywam się do Was jutro, jak oni już wrócą z pracy i już jutro chyba z Mariką po prostu wyślę ją samą, prawda, bo tam już się często powtarzają te zadania i no i ciężko je wykonywać, nie? Niektóre, także no ja nie chciałabym tam z kimś flirtować, żeby wiecie, no być fair wobec Kado naszego <laughs> męża, także wracam do Was jutro. Okej, jestem. No i Maryka wróciła, to niech może sobie coś zje. Dobrze, że talerz został, okej. <laughs> Bo już myślałam, że Kado go posprząta na szczęście, ale Kado nie za bardzo jest chętny <laughs> do sprzątania z tego co widzę, więc dobrze. Dobra, zobaczmy, co my mamy w lodówce. Naleśniki, jedna porcja, no to chodź, weź sobie tą porcję, ja sprzątnę ten talerz. Co zostanie? No, ja chcę przyjść do ciebie na chwilę. Dobra, dobra, niech przyjdzie, co tam? Spoko. Dobra, czyli to wyrzucam, kolejne dwie dychy. To jest nasz kolega, okej, no to dobra, plotkuję o sąsiadach.
Tenny.
Kurczę, co tu podejdź, podejdź. Popraw humor. Okej, aha, <laughs> okej, przez ścianę.
Ah, Bula Shaka Teebs.
Dziel się wielkimi wieściami, okaż niepewność, o zainteresowanie, pogadajcie sobie, pogadajcie.
Planar. Siglona. Oh, Jarbin Decor. Ah. Idra Dubé.
A tutaj jest zestresowana z powodu pracy, on chyba też.
Kane West. Chaves Turka.
A co się stało?
Carzini Saquinario.
Zły posmak. Źle przygotowane jedzenie.
Muchi Peachy.
Ojej, nie zrobił sobie dobrego.
Moscalva.
Kliknęłam mu, żeby gotował sobie spaghetti.
Zerb. Stigorpina.
Jedną porcję chyba mu nie smakowało za bardzo, no trudno.
Shui Bipna.
Gravi?
Dobra, także wiecie, no dopóki zdobyto odczucie lepsze sprawia, że się uśmiecham, okej.
Pleasy. Quiva. Chinarfanai. Flib. Sparf Ursh.
Wiecie co, będziemy chodzić jeszcze do pracy jakiś czas, na pewno właśnie jeszcze jutro pójdziemy, bo to będzie drugi trymestr, także spoko.
Orgi Pekka Quains. Forbies. Pristona Flea. Buento per se Harbin. Descos? Hana Fresh.
Jeszcze jutro sobie pójdziemy, mam nadzieję, że może już dostanie awans albo coś, zobaczymy.
Likla Shippe.
O, nie, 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 nie zmywaj, jest, udało się w ostatnim momencie. Dobra, słuchaj. Narzekaj, poproś dołączyć. Nie, no i weź jeszcze, zapytaj o gust muzyczny. Ja ten talerzyk ciachnę tutaj, proszę.
Ooh, Serpino Fene.
No dobra, to już chyba będziemy się żegnać.
Aha.
Pokaż zdjęcia. No pokaż zdjęcia z ostatniego wypadu. Nie lubi radia dla dzieci, ojej. Pokaż mu ostatnio właśnie z tej góry <laughs> i o zimnej pogodzie porozmawiaj. Powiedz, że było bardzo, bardzo zimno. I wyślij do domu zaraz, okej? I przyjdź sobie tutaj do Kado. <laughs> Do Kado. Okej, dzięki. Pograć sobie troszkę, o, w szachy, okej. To wam trochę zabawa podrośnie. Okej. Jak tam? O, już koniec? Dobra, to grajcie, grajcie jeszcze razem. Okej. I zaraz będziecie szli spać. Okej. Jeszcze może jakieś małe siusiu, no bo jesteś w ciąży i spać. Okej, ty też spać. Już koniec tego dobrego. Czy ty zdobyłeś te? O, jeszcze nie, kurczę, zapomniałam. <laughs> No dobra, to jeszcze wrócę do was jutro też po pracy ich. I mamy to, słuchajcie, awans na stanowisko specjalista od arkuszy. Super, awansował i teraz będzie pracować jako specjalista do arkuszy. Kiedy będzie dodatkowe 15 zarabiać, otrzymując 170. Wow, no całkiem sporo. Przepis na proszek energetyczny. <laughs> Ojej, no dobra, piątek o 9 do 17, okej. No i super, słuchajcie, w końcu trochę kasy wpadło. Skorzystaj. Także trzymam wszystko, słuchajcie, na ten... Kurczę. A wiecie co, ja bym chciała się zobaczyć, czy można zamówić jakieś jedzenie w ogóle? Nie. Proszę, kup prezent. Zamów dowóz, słuchajcie. O, no, dowóz jedzenia. Patrzcie! Wow, <laughs> nieźle. No dobra, to weźmy sobie miska poke na przykład. I może, słuchajcie, jedzenie... No dobra, i jeszcze takie coś na przykład, chociaż nie wiem, czy to będzie i spaghetti. Wow, no dobra, weźmy. Ciekawe, jak to się... Jak to będzie? Dziękujemy za skorzystanie w twojej... Wkrótce do ciebie dotrze. Okej, to chodź tutaj. Dobra, graj. Na razie sobie w szachy i poczekamy, czy ktoś przyniesie to jedzenie. Patrzcie, jest dostawca. Ej, ja nigdy z tego nie korzystałam.
Ale super, dostawczyni jedzenia, przyjmij dostawę, chodź.
Hissamoy.
Ojej, to jak w dwójce trochę.
Ah, so
Ale super. O, dzięki. Rozpakuj torbę z dostawą. Ojej, ale fajnie. W wyposażeniu. Okej, dobra, to tak. Bezpieczne dla wegetarian. No właśnie, bo to chciałam dla niej. A ty zjedz sobie to.
Refsig
Dobra, ale już nie <laughs> rozmawiaj z nią, niech ona sobie spada do domu. Mogę ją wysłać do domu, czy nie? Kurta, daj napiwek. Aha, ona czeka na napiwek. No dobra, to daj jej ten napiwek. Jeszcze usiadła sobie na kompana. Dobra, <laughs> dziękujemy za skorzystanie.
Ringlar
Proszę, daj mi wysłać.
Yeeds Habana.
Okej, super. <laughs> Ale ekstra. Nieźle, nie wiedziałam, że tak będzie. O kurczę, liczyłam na awans, wiecie? A tu zobaczcie, jeszcze troszkę jej zabrakło. Kurczę. No nic, dobra, może jutro sobie zdobędzie. Chociaż nie, już jutro chciałabym jej nie wysyłać, bo zobaczcie, ona już ma zaraz, zaraz trzeci trymestr. Ale zobaczymy. Dobra, skorzystaj sobie i weź te resztki, które zamówił ci Kado. <laughs> Na pewno się ucieszy. O wow, jaki mistrz jedzenia pałeczkami. On w ogóle ma taką cechę. Proszę bardzo. Nieźle. <laughs> Charyzmatyczny wokalista, wow. Kariera oddanego pracownika. Okej, nie wiem, o co chodzi, ale okej, spoko. <laughs> Dobra. Na co ty czekasz? Aha, no dobrze, na naprawę kibelka, spoko. <laughs> Kado urodził się z młotkiem w dłoni, czyli no może lubić, no dobra, spoko, niech sobie lubi. <laughs> Skoro tak. Niech też polubi może sprzątanie, o, wycieranie <laughs> i później niech sobie gra. I co? Bierzesz? Okej, bierzesz jedzonko, sobie szamasz, ale ona jest zmęczona. Dobra, niech jeszcze troszkę pogra. Wypoleruj do perfekcji. Matko, stół z szachami? Dobra, nie, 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 nie zmywaj, nie zmywaj. Gdzieś ta jeszcze miska chyba była. Czy on zmył tą miskę? No dobra, no trudno, no trudno już. Niech stracę tą. O nie, <laughs> schowam jej do wyposażenia chyba. Tak czy nie? Hej, czekajcie. Tak, tutaj. <laughs> Okej. A czy ty masz wyposażenie miskę? Nie, nie masz, okej. No dobra, on ją zmył chyba, trudno.
Oh, Val him.
O, tu śmieci zostały, no nic, dobra, zaraz będziemy je... Może słuchaj, odzyskamy części sobie. Dobra, chodź. Chodź, chodź. Dobra, co ty musisz zdobywać teraz? 7. poziom logiki i 5. programowania. Czy ty możesz ćwiczyć programowanie i wtedy będzie ci rosła zabawa? Mam nadzieję, zobaczymy. Dobra, śmieci też wyrzucam. O, zawsze do 20 wskoczy. O, też mu rośnie zabawa, także spoko. No, graj sobie, graj, graj. No i może już cię położę spać. Jest dosyć, dosyć wcześnie, ale ona jest mega, mega zmęczona. A przed nią poród. Myślę, że jutro. Chociaż no nie wiadomo, nie? Patrzcie, czekajcie, zobaczymy. O, jest. Marika teraz może wziąć wolne w sprawach rodzinnych. Okej, i Kado też. Okej, ale super. Już niedługo się urodzi dziecko, myślę, że już jutro. Dobra, kładź już się spać, bo jesteś naprawdę mega wykończona.
Kado też. Kado dostał awans, także już jest lepiej, okej. <laughs> Będzie może nas stać na ten remont, mam nadzieję, że to zaraz nam jakieś wielkie rachunki nie wpadną. <laughs> Ale okej. No dobra, ja go też już kładę. Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że taki spokojniejszy troszkę odcinek Wam się podobał. Wysyłam Wam gorące buziaczki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa, kochani!